A więc słuchajcie, siemanko ludzie, ja jestem Rain, a w tym odcinku będziemy grali w Robloxa, a dokładniej to w grę o nazwie New Haven County, a więc zaczynajmy. Dobra, jesteśmy już po intrze i ogółem w tym odcinku będziemy przygotowywać się tutaj kupować broń i w ogóle, żeby potem zostać no, mordercą w tej grze. To jest gra roleplay. Może wam ona się spodobać. Dobra. Idziemy jak na razie sobie zrespawnij samochód. Mam dwa samochody. Jeden jest od przenoszenia takich rzeczy, na przykład karabinów i w ogóle. Pokażę wam, co w nim mam. Tutaj troszeczkę magazynków do karabinu. Troszkę tam ukradłem z jakichś strzelanin. Też kilka kupiłem. Baseball bata, Delino Special, flashlight, shotgun, jerrycan i knife. Teraz wezmę mój normalny samochód, w którym w sumie to no nic nie mam. Oczywiście gra będzie w opisie, żeby nią sobie pograć. Mam maksymalną ilość pieniędzy, czyli 3000. Jeżeli byście chcieli na przykład poradzić, jak zostać Z w tej grze i więcej zarabiać, bo ja teraz zarabiam 10 dolarów na 2 minuty. W tej grze są trzy miasta: Lander, Plymouth i West Point. My akurat byliśmy w West Point. Teraz pewnie wam się wyświetli jakaś mapka albo coś. I teraz jedziemy sobie do Lander. Ogółem gra jest bardzo, ale to bardzo rozbudowana. Jak widać, samochód jest bardzo dopracowany. Za chwilę jeszcze wam pokażę karabin i w ogóle. Jest tu policja i w ogóle. Właśnie teraz przejechaliśmy koło Plymouth. Mogę wam powiedzieć, jak ja nazywam poszczególne miasta. Plymouth to według mnie jest miasto niebezpieczeństwa, bo tam w sumie zawsze coś się dzieje. West Point nazywam miastem taniej broni, bo można tam bardzo tanio kupić broń. Jakąkolwiek oprócz karabinu, no bo karabin akurat jest tańszy w Cube Marcie, który jest w Lander. A Lander to takie neutralne miasto, czasem coś tam się dzieje albo coś. Dobra, zjeżdżamy sobie na pobocze. Lander w sumie to jest największe miasto w tej grze, West Point to jest najmniejsze, a Plymouth jest tak po środku. Nie jest za duże, ani nie jest najmniejsze. Jak widzicie, tam już możecie zauważyć wielkie budynki. Tutaj są czasem poboczne miasta, na przykład tam była siedziba jakby takiego SWATA.
I tu jest bardzo realistyczne sterowanie i w ogóle mamy tutaj wytrzymałość naszego pojazdu, czyli że jak ktoś nam w niego będzie strzelał albo wybijał nam szyby, no to on się zacznie niszczyć. Dobra, jesteśmy tutaj przy Cube Marcie. Hop. Sobie tutaj zahamujmy. Ogółem bardzo wam polecam tą grę. Bardzo mi się fajnie w nią grało, już od kilku miesięcy chyba w nią gram. Tutaj do więzienia się trafia na prawdziwe minuty i w ogóle. Dobra, to za chwilę sobie kupimy broń. Tutaj są takie bronie i to są faktyczne modele ich. Gra jest bardzo dopracowana. Czyli tak, kupujemy sobie albo w sumie no chyba sobie kupimy dwa karabiny i magazynków nie potrzebujemy. No mamy już. Czyli będziemy potrzebowali dokładniej to 1300. Sobie wpłacimy je. I będziemy musieli je włożyć do naszego bagażnika. Jak najszybciej sobie je włożymy. Bo teraz mam w sumie troszeczkę dużo. Ok. Kupujemy jeden karabin. Mamy. Tak on o, to wygląda. I też nawet schowki na broń z tyłu są bardzo dopracowane. Teraz muszę uważać, żeby nikt mnie nie zabił albo mi nie zniszczył samochodu. Za chwilę oczywiście to sobie przełożymy do innego samochodu. Właśnie dostałem 10 dolarków. Hop. Kolejny karabin kupiony. Mamy już dwa karabiny. Teraz pojedziemy do West Point. Znowu będziemy musieli wrócić. Czyli szybko tutaj wkładamy karabiny. Hop. Teraz wracamy sobie do West Point, żeby tam w West Point kupić sobie kilka Delino Defenderi i Delino Speciali. Jeszcze jak chcecie, no to będę mógł zrobić oddzielny film z pokazaniem ukrytej lokacji, znaczy nielegalnych karabinów, pistoletów i w ogóle, no bo żeby kupować karabiny w tej grze, pistolety czy jakieś inne bronie, no to potrzeba Foida. Oczywiście do na przykład baseballa albo do noża, no to to nie jest potrzebne. Ale do innych broni już niestety tak. Albo do ammo. Na szczęście Lander jest niedaleko. W ogóle nie wiem, czemu pojechałam okrężną drogą, jak tutaj mogłem sobie pojechać i już bym był w Lander dawno. A, no i jeszcze tutaj jest takie coś jak paliwo, trzeba używać kierunkowskazów, światła włączać. Jest realistyczny system biegów, znaczy można go coś nazwać realistycznym. Na przykład teraz mamy czwórkę, piątkę.
Ogółem jak w tej grze ktoś wam zniszczy samochód, to go niestety już nie będziecie mieli i będziecie musieli sobie kupić drugi. I wszystkie rzeczy wam z bagażnika wypadną wtedy. Nie można glitchować w tej grze aut, bo niestety, ale w tej grze da się glitchować samochody. I to jest według mnie troszeczkę słabe i twórca tej gry powinien to naprawić, ale nie wszystkie błędy da się tak naprawić. I tak duży postęp zrobiła ta gra na linii czasu. Zaparkujmy sobie tu. I weźmy pierwszy nasz karabin. Hop. Eldorado 4x4. Przenosimy. Widzę, że karabin nie zajmuje aż tak dużo. Hop. Drugi. Nasze Eldorado. I hop. A nie, dobra. Jednak troszeczkę może zajmować. Hop. Ogółem, jeżeli byście chcieli jakieś live'iki, jakieś Simon Movie z tej gierki, to zostawcie tutaj troszeczkę lajkaczy. To oczywiście takie coś zrobimy. Na jakichś live'ach albo coś. Dobra, teraz podjedźmy sobie tutaj do bankomatu. Po pieniądze, no bo trzeba mieć przy sobie niestety. Czyli tak, wypłacę sobie na razie 500, no to może jeszcze jakieś amunicję kupię. Albo coś. Po tym odcinku będę całkowicie... Nie będę miał hajsu w tej grze. No ale musimy się uzbroić trochę. Hop i hop. Mamy jeszcze 150. Więc jeszcze będziemy musieli troszeczkę tych pieniędzy wypłacić. Dwa karabiny myślę, że jak na razie to starczą. Tak na sam start. Najwyżej potem jeszcze zrobię jeden odcinek, kiedy kupujemy jeszcze troszeczkę rzeczy. Dobra, wbijamy tutaj. Kolejny Delino Special i kolejna amunicja. Dobra, już nie jesteś na ammo. Mamy kompletne zero i teraz jeszcze chyba pokupuję kilka Delino Defenderów. Hop, hop. Wypłacę sobie może 400 teraz. I let's go. Kupujemy. Hop, hop i hop. I hop. Ile nam zostanie? 150 jeszcze mamy. No to bym jeszcze troszeczkę wypłacił i byśmy sobie kupili może jeszcze jednego Delino Defendera. Nie, nie, ja chcę to tutaj włożyć. Hop, hop, hop. Albo Delino Special. Wypłacę sobie 300. I chyba to już będzie mój limit, no bo nie chcę zostać tak całkowicie bez hajsu. Mam teraz 330 i 450 przy sobie.
Czyli tak. To kupię. Jeszcze jedną amunicję. Nie wiem, po co mi tyle tej amunicji, ale na pewno by się przydało. Move i move. I idziemy kupić amunicję troszeczkę, może do karabinu sobie kupię tej amunicji. O. Kupię sobie do shotguna. No do shotguna w ogóle nie mam. To sobie jeszcze kupię. I teraz ile będziemy mieli hajsu? Równe 0. No i pięknie. Mamy równe 0, 330 jeszcze w banku. To był sposób, jak wydać bardzo szybko strasznie dużo pieniędzy w tej grze. Się zawróćmy tym samochodem. Jeszcze mnie na paliwo albo na coś będzie stać. A więc spoko. Jedziemy. Hop. Chyba niedługo będę musiał powiększyć mój storage w tej grze. Oj, bardzo będę musiał go powiększyć. Dobra, najpierw się zajmujemy wyciąganiem tych całych magazynków, a potem pistoletów. Hop. Samochodzik nasz Eldorado 4x4. Powinno się to wszystko do niego zmieścić. Mam taką nadzieję, że się zmieści. Jak coś, no to wyciągniemy baseballa albo coś innego. Dobra. Jeszcze kilka karabinów potrzebujemy. Znaczy, jakich karabinów? Pistoletów. Nie no, pistolety nie zajmują aż tyle. Ale ich kilka będziemy tutaj mieli. Nie wiem, czy chcecie jakiś konkurs, żebym wam rozdał ich kilka albo coś. Bo byście woleli, żebym je zachował dla siebie. Oj, nie ten samochód. Eldorado. I już będziemy kończyć powoli ten odcinek. Ja sobie już tutaj przenoszę ostatnie pistolety nasze. Delino Defender. I za chwilę pokażę wam, jak wygląda inwentory tego samochodu po naszych dużych zakupach. Tak mogę to nazwać. Jackalope. Znaczy jaki Jackalope? Eldorado potrzebuję. Dobra. I teraz zobaczcie, jak wygląda te Eldorado. Tyle mamy magazynków tych. Tyle mamy magazynków do karabinu. Mamy 1, 2, 3, 4. 4 Delino Specjale, 1 Delino Defender, 2 karabiny, 1 shotgun, ammo do shotguna. No i myślę, że w takiej atmosferze będziemy mogli zakończyć odcinek. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się spodobał ten odcinek. Ja jestem Rain. Do następnego odcinka. Na razie i cześć!